Cześć! Witam Cię na moim kanale, ja nazywam się Marta i zapraszam do oglądania. Więc witam Cię na moim kanale o nazwie Ukryta za książkami. Ja nazywam się Marta Nakielska, mam 15 lat i uczęszczam do drugiej klasy technikum chemicznego. Dzisiaj jest to mój pierwszy filmik, więc jeżeli będę trochę nieswoja, to przepraszam. Ale w dzisiejszym filmie pokażę Wam 22 książki na 2022 rok. Troszeczkę ich jest jednak. I bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Więc najpierw zacznę od książek, które już zaczęłam czytać. Jest to m.in. Dwór Cierni i Róż Sarah J. Maas. Jestem na 104 stronie i bardzo podoba mi się styl pisania oraz fabuła, bardzo intrygujące jest to. Od razu mówię, nie zbyt wiem wiele o tych książkach, które Wam pokażę, ze względu na to, że ja nie lubię czytać opisów, bo często opisy po prostu dużo zdradzają i jak już, to kieruję się recenzjami innych, jeżeli czytam daną książkę. Chcę przeczytać tą książkę ze względu na to, że mam ją wpisaną w tym challenge'u, tutaj możecie zobaczyć, od Wysoko Wrażliwie i szczerze dziękuję, bo nie miałam na nią ochoty zbytnio, a podoba mi się. Jestem na 8 rozdziale i na razie zapowiada się bardzo fajnie. Polubiłam bohaterów, więc jest dobrze. Kolejną książką, którą również teraz czytam, jest Złodziejka książek Markusa Zusaka. I bardzo intrygująco jest to napisane. Dużo słyszałam o tej książce na Bookstagramie, więc stwierdziłam, że w końcu się za nią zabiorę. Akurat wypożyczyłam ją z biblioteki, bo tam się znajdowała. I stwierdziłam, a nuż, może mi się spodoba. Jestem na 62 stronie. Powiem Wam, bardzo ciekawy styl pisania. Fajnie jest to ograne. To się dzieje w około 1939 roku, czyli czas II wojny światowej. Mamy tu dużo wtrąceń po niemiecku. Znaczy nie dużo. W sumie kiedy. Zazwyczaj to są jakieś obraźliwe słowa. Kolejną książką jest Trzmielowy Jeździec. I ja tą książkę mam już na swoich półkach od dłuższego czasu. I moja ciocia mi ją kupiła. Miałyśmy razem czytać i nam nie poszło. Tak naprawdę nie wiem zbytnio, o czym to jest. Jedyne co wiem, że tu chyba jest jakiś ktoś i on jeździ na trzmielu.
Wywnioskowałam to z tytułu. <laughs> Ale jest to dość gruba książka, ponieważ ma ponad 500 stron, więc ciekawi mnie, do jakiej grupy wiekowej ona jest skierowana, ze względu na to, że no jednak literatura dziecięca, to wydaje się na literaturę dziecięcą, jednak 500 stron dla dzieci tak średnio. A więc myślę, że będzie to takie młodzieżowe, można tak określić, około wieku 12 lat, tak mi się wydaje. Kolejną książką będzie Heartstopper 2, który zamówiłam wczoraj. Była niedawno premiera. Ja czytałam jedynkę i bardzo mi się podobało. Dwójkę też czytałam, ale po angielsku. I cieszę się, że będę mogła mieć tą książkę na półce. Niestety wersja angielska jest bardzo droga. Jak to w ogóle angielskie książki są bardzo drogie, więc no, nie chcę wydawać około 60 zł na książkę. Ona mi przyjdzie najprawdopodobniej około wtorku, więc na pewno od razu zabiorę się za czytanie. Właściwie kupuję ją zwłaszcza z uwagi na moją siostrę, która niedawno przeczytała pierwszy tom i jest zakochana. Kolejną książką jest I nie było już nikogo Agaty Christie. Ja o tej książce słyszałam bardzo dużo dobrego, że jest to najlepsza książka Christie, więc mam nadzieję, że nie zawiedzie mnie. Jest ona krótka, ponieważ to wydanie ma około 200 stron. Ja czytałam Agatę Christie Morderstwo w Orient Expressie i podobało mi się. Był to mój pierwszy kryminał, więc też myślę, że nie miałam jakichś tam do czego porównywać, więc dlatego on tak mi się aż bardzo podobało. Myślę, ponieważ dużo osób mówi, że Morderstwo w Orient Expressie nie jest jakąś najwybitniejszą książką Christie. Kolejną książką, która stoi na moich półkach chyba już z 2 lata, jest Trzy siostry, rodzinna klątwa i szczypta magii. Ja przepraszam, ale coś mi się światło odbija w okładce. Jest to bardzo pięknie wydana książka, jak możecie zobaczyć. Niestety niszczy się grzbiet. Znaczy teraz chyba jest inne wydanie. Znaczy tak jest tak sama okładka, tylko jest inny materiał tutaj, ponieważ mam też również drugi tom, który aż tak się nie niszczy. I ma inny po prostu kolor tego grzbietu. I tak, to jest, wydaje mi się, taka właśnie jak Trzmielowy jeździec, mi się wydaje, taka młodzieżowa, jakaś tutaj fantastyka. Będzie to o jakichś trzech siostrach, rodzinnej klątwie i magii. <laughs> Ja przepraszam, że tak w ogóle bez sensu opisuję te książki, ale no ja nic nie wiem o tych książkach, nie czytałam ich, więc niestety nie mogę za dużo o nich powiedzieć. Kolejną książką jest Diuna Franka Herberta i Ja ją kupiłam w dzień premiery filmu i od tego czasu jeszcze jej nie przeczytałam. Jest to kloc i jest to dodatkowo sci-fi. Ja nigdy jeszcze nie czytałam nic gatunku sci-fi, co mnie dodatkowo jakby zachęca. Jednak połapać się jest tutaj trudno podobno. Więc zobaczymy. Myślę, że najpierw obejrzę film, a potem przeczytam książkę. Kolejną książką, dokładniej serią, jest Narnia. Ja mam Narnię od dzieciństwa na półkach. W podstawówce przeczytałam jako lekturę pierwszą część i później rok temu przeczytałam ponownie pierwszą i drugą część. Reszty tom zaczęłam, nawet chyba mam tutaj zakładkę. Na 12 stronie jestem. I tak, jeżeli chodzi o to, one są krótkie, dużo, więc one są krótkie i jest dużo w nich treści. Według mnie jakby były niektóre dłuższe, na przykład tak się przekonałam w pierwszej części, że jak była dłuższa, to by mi się bardziej podobała. Ze względu na to, że niektóre akcje są skrócone bardzo, na przykład ostatnie sceny, ostatnia bitwa jest tak strasznie skrócona, a wcześniej są tak rozwiłe tematy, które według mnie mogły być trochę pominięte na część tamtej sceny bitwy. Wojna Makowa Rebecca Kuang. Ja mam tą książkę na półkach od kilku miesięcy. Ja ją jestem w trakcie jej czytania, moi drodzy. Jestem na 59 stronie. Ja ją czytam tak średniawka. Ze względu na to, że to jest kloc i nie mogę się jakoś za nią zabrać. Może uda mi się w te ferie. Mam taką nadzieję. Idąc dalej mam Więcej czerwieni, wydanie jakby takie dwuczęściowe, jak określić. I ja czytałam pierwszy tom, bardzo mi się podobał, super, super styl pisania. Ten już zaczęłam, jestem na 84 stronie i chciałabym to kontynuować. Ja mam niestety taką manię, że zaczynam kilkanaście książek, a potem je odkładam i ich nie kończę, więc chcę to naprawić. <laughs> Pierwsza część to jest Motylek i serdecznie Wam polecam. Recenzja jest na moim profilu na Instagramie. Okrutny książę Holly Black. Dużo o tej książce się teraz nasłuchałam i chcę ją już zacząć od roku, bo mam tą książkę i całą serię w ogóle na półce od roku i nadal się za nią nie zabrałam ze względu na to, że się boję. Boję się, że mi się nie spodoba, że nie będzie to coś, co będzie w moim stylu. To tak naprawdę jest to fantastyka, ale coś mi tutaj nie grało. Ja już tą książkę kiedyś zaczęłam. Właśnie to o tym mówię. Ale przeczytałam tu kilkanaście raptem stron i byłam po prostu znudzona. To nie jest do diabła love story. Ja tą książkę <laughs> zaczęłam. Tak, jestem na 58 stronie.
I niestety nie spodobała mi się na razie, ale chcę ją kontynuować, bo daję jej szansę. Jest tyle zwolenników tej książki, że mnie to boli, że mi się ona nie podoba. Ja kocham w ogóle Wattpada, więc powinno to też mi się podobać. Ale no kompletnie bardzo mnie irytują główni bohaterowie. Ela jakby zakochuje się praktycznie od pierwszego spojrzenia w chłopaka, więc... A Jonasz jest takim trochę, mi się wydaje, że toksycznym chłopakiem, albo ja nie wiem, czy to jest tak ograne, czy tak serio jest, ponieważ dowiadujemy się, że jego dziewczyna jakby flirtuje z każdym napotkanym facetem i on jest taki zazdrosny i idzie ratować, a ona o fajnie, troszczysz się o mnie, czy coś takiego. Czemu? Albo Ela też jest jakby, wyzywa tą laskę, raczej w myślach sobie ją wyzywa, nie? Że ta ruda laska, no ja jej nie cierpię, jak ona tak może, mojego Jonasza. On takie, o, czemu? Czemu ty to robisz? To nie jest twój, to jest jej chłopak. Prosta sprawa. Idąc <laughs> dalej po tym gwałtownym mówieniu, mam Teatr Niewidzialnych Dzieci Marcina Szczygielskiego. Ja czytałam tego autora już dwie książki i bardzo mi się podoba jego styl pisania. Jest fenomenalny. I ta książka jest króciutka, dość, 260 stron ma, a ciekawi mnie, kompletnie nie wiem, o czym jest, <laughs> znowu, ale biorę ją ze względu na autora i też, że czeka na mnie na moich półkach już długo, długo. Ja czytałam tego autora Arkę Czasu oraz Czarownicę Piętro Niżej. Do Arka Czasu jest rewelacyjna i na pewno mam zamiar robić reread. Może też w tym roku zobaczymy. A Czarownica Piętro Niżej miałam do niej dużo podejść, jak byłam młodsza, ale w końcu ją przeczytałam i się zakochałam, więc serio polecam. Czarownica Piętro Niżej, recenzja na moim profilu, polecam. <laughs> Kolejną książką, która będzie moim rereadem, jest Baśniobór. Reread, czyli przeczytanie ponownie. Jest Baśniobór Brandona Mulla, ponieważ mam w planach odnowić pewną recenzję, a dokładnie moją pierwszą recenzję na profilu, którą wstawiłam w kwietniu. Tak, a propos w ogóle, bo tego nie powiedziałam. Dzisiaj jak oglądacie ten film, raczej dzisiaj jak wstawiałam ten film, bo nie wiem, kiedy to oglądacie, mam rok mojego profilu na Instagramie, na mojego... Wtedy to był stary profil na początku, więc tak w kwietniu to się zmienił na właśnie książkowy profil i to była moja pierwsza recenzja, więc mam trochę sentyment do tej książki.
I tak. Bardzo mi się podobał styl pisania, fantastyka, super wykreowany świat, polecam. Złodziej dusz Anety Jadowskiej. Ja zamówiłam ją wczoraj z Heartstopperem i jeszcze jedną książką. I powiem wam, jestem tak mega podjarana. Miałam ją kupić już chyba 3 wyprawy temu do Empiku, ale nie zabrałam się za to. Będę czytała tą książkę z polecenia Hope Reads, więc mam nadzieję, że mi się spodoba. A dokładniej tuż Alice Broadway. I tak. Sprawa wygląda tak, że ja kompletnie nie pamiętam, co się działo w tej książce. Oceniłam ją na 5 gwiazdek, więc muszę sprawdzić, o co chodziło, czemu ją aż tak mocno oceniłam. I no, ja ją dostałam w ogóle w... To jest książka, którą dostałam w 8 klasie, na zakończenie 8 klasy. Nawet o tym zapomniałam, że to ją dostałam, więc wow, <laughs> aż miło, tak. Ona mi się podobała, ale tak z perspektywy czasu, bo kompletnie nic nie wiem, co tam się działo. A dodatkowo jakoś tak, wydaje mi się, że bohaterka była taka zbyt idealna chyba. Więc sprawdzimy to. Jeden będzie Przeklęta Van Gogha, ponieważ dowiedziałam się, że jest druga część i ja potrzebuję jej, więc muszę to przeczytać jeszcze raz. Ona niestety ma białe strony, więc przepraszam wydawnictwo Widnokrąg za to, że zrobiliście... Dlaczego zrobiliście takie strony? Ale plusem jest tutaj na przykład coś takiego jak kody QR. Takie kody, co ileś tam stron są na przykład. Jak jest mowa o jakimś obrazie, na przykład można tutaj zeskanować na telefonie i zobaczyć ten obraz oraz poczytać kawałeczek takiej informacji o nim, więc serio, fantastyczny pomysł. Wisielcza Góra Pauliny Hendel. Zamówiłam ją również wczoraj i ja bardzo lubię Paulinę Hendel. Ja czytałam całą serię Żniwiarza i bardzo mi się podobała, więc muszę przeczytać tą książkę również. Czym jest? Tego nie wiem. Jak się mogliście tego spodziewać? Jest Las Kości i Dusz, który dostałam na święta. Jest to mitologia węgierska, więc fantastycznie, bardzo ma ładną okładkę, bardzo mi się podoba. Ciekawi mnie, o czym jest, tak szczerze. No. Jest fajnie wydana, tak lejąca się ładnie. Pod kluczem Ruth Ware, to jest... Myślałam, że to jest w ogóle kryminał, ale to jest podobno thriller. I nie wiem, ciekawi mnie. Dużo słyszałam o tej książce, ludzie się nią zachwycali, więc mam nadzieję, że również mi się spodoba. Wojna cukierkowa Brandona Mulla. Mam tą książkę od...
Od 8 lat. I nadal jej nie przeczytałam. Musi się to zmienić, ewidentnie, bo teraz wyszło takie ładne wydanie, jeszcze ładniejsze niż to. Bardzo mi się podoba, ale nie będę jej kupować, bo mam tą. No, aż tak chora nie jestem, no, jeżeli chodzi o książki. <laughs> Więc jest to reread Żniwiarz 13 Księżyc. Ja ostatnio robiłam reread drugiego tomu, ostatnio kilka miesięcy temu i bardzo, bardzo mi się podobał. Jeszcze bardziej niż za pierwszym razem mi się podobał ten drugi tom. I muszę zabrać się za ten, ponieważ no, czeka na mojej półce, a ja po prostu potrzebuję wziąć się za czwarty tom, również reread. Robię cały reread Żniwiarza, żeby przejść do Strażnika, tak? Gdyż, ja wiem, to nie jest chyba zbytnio powiązane, ale wolę przejść tak, bo nie wiem, jakoś tak chciałabym, wiecie, przeczytać Żniwiarza i przejść do Strażnika. I to już wszystkie książki, jakie chciałam wam powiedzieć. Mam nadzieję, że ten film nie jest jakiś długaśny. No, dużo książek tu pokazałam i się rozgadywałam strasznie, więc mam nadzieję, że uda mi się to jakoś w montażu poprzecinać i nie będzie to aż takie długie. A teraz żegnam Was i miłego dnia.